Dzisiaj przez dokładnie 24 godziny.
Będziesz malować, muffinka, bez przerwy.
No oczywiście wyłączając i szybkie jedzenie.
Łazienkę.
Mamy 9:20, a więc wpisujemy to jako start challenge'u. 9:20. Mam tutaj różne zadania, które muszę dzisiaj wykonać. Wszystkie rysunki tak naprawdę. Anime, pushing farby, gekon, sariel, papugawerki i wiele innych rzeczy, które tutaj widzicie. Teraz rozpiszemy godziny, w których muszę to zrobić. Zdajmy tak jakieś racjonalne godziny.
No tak, po godzinie normalnie.
No nie, no niektóre są dłuższe, niektóre krótsze. Moment.
Najważniejsze jest tutaj, że jest zadanie dla widzów. Gdzieś widziałem zadanie od widzów, no.
Tak, dla widzów. Na Instagramie będzie na was czekać.
Czy ty na pewno wytrzymasz 24 godziny?
Szczerze nie mam pojęcia, bo ze snem było ciężko na ostatnim challenge'u, ale to wie. Dobra, na Gekona sobie zostawimy więcej czasu, okej?
A wy, jeżeli myślicie, że muffinka da radę, musicie zostawić teraz kciuka do góry. Wspierajmy ją. Ja wspieram. Ty jesteś pewna co do tych godzin?
Właśnie chyba za mało.
Coś tutaj za mało, wiesz co, może tak zacznij robić i potem wypisz te godziny. Jestem ciekawy, czy któreś zadanie się tutaj wysypie, a jak tak, widzowie, to dajcie znać które, ale myślę, że muffinka nie da rady zrobić tych dwóch ostatnich. Graffiti muffinka, Pipi nie zrobisz!
Ogólnie tutaj jeszcze jest czas. Jak dam radę i wyrobię się ze wszystkim, w zadaniach dla widzów weźmiemy kolejne.
Czemu Pipi jest na samym końcu, co?
Przygotujemy sobie tutaj taki cozy kącik, w którym aż będzie mi się chciało pracować, wiecie. Czym więcej czystości, poukładania i takich milusich rzeczy, tym bardziej się chce.
Co ty mówisz w ogóle?
No nieważne.
Czy więcej takiego syfu, wiesz o co chodzi, to wtedy...
Nie, właśnie nie, zaraz syf to będzie po tych nagraniach. Prawda, Pipi? Tak, też mi się tak wydaje.
O, Pipi, o kocyk, to ja się tutaj położę. Muffinka!
Ballerina cappuccina.
Nagrania z muffinką. Potem się dziwić, że trzeba sprzątać.
Cicho. Z Pinteresta znalazłam inspirację, ponieważ na początek chcę tak na rozruszanie. No, trzeba rozruszać te kostki. Mówiłam, że zrobimy...
Te stare kości, to już skończyło tyle lat, że...
Nie przeginaj.
Ała!
Mamy tutaj piórko. Piórko, które testowaliśmy na rzeczach z Temu, więc zapraszam was tam cieplutko. Ale po tym challenge'u mamy czerwony tusz i najpierw za pomocą moich ukochanych ołówków, one są takie w różnych kolorach po prostu, zrobimy szkic. I to jest mało, mało z zapisków zielarki, z tego anime. Dajcie znać, czy oglądacie jakieś anime w komentarzu i może mi polecicie jakieś.
No stare kości, Dobra, nic nie mówię.
Kitek, zaraz cię palnę.
A widzę jakiś ogon, widzowie, to jest podejrzane. Ciekawe, tam pewnie jakiś szczur siedzi, co?
Już muszę pokazać widzom moje nowe pazurki. Mam ładne, bo mi się podobają.
Musisz kiedyś zrobić pazurki inspirowane Pipi.
O, dobre. No nie mieści mi się, to jest za duże. To też jest za duże. Ja za dużo robię non stop.
Dałeś sobie czas na to wszystko, a czas leci.
Cicho, nie denerwuj mnie.
I no to już było ładnie.
Ale chodzi o to, że jest za duże, nie mieści mi się.
Rób co uważasz, tak.
Dobra, słuchajcie, ja 3 razy to robiłam, bo cały czas mi wychodziła jakoś za duża.
Pierwszy, drugi.
Czy jest idealne? Nie, ale tak jak mówiłam, to jest na rozruszanie, bo widzę, że coś nie pyka.
Nope. Muffinka mówi tak, weź mi to posprzątaj, więc wziąłem tego naszego robocika i robimy tak.
Co? No ej! Zepsuł się! No i właśnie mamy 9:50, a Muffinka w końcu zaczyna tutaj swoim sposobem. Ej, ładnie to wygląda, to pióro, naprawdę.
Bardzo lubię to piórko. Oczywiście całą serię wszystkich odcinków z testowania różnych gadżetów z Temu macie na moim kanale. Napiszcie koniecznie, z jakiego sklepu też powinnam jeszcze
Przetestować kolejne gadżety.
Wiesz o tym, że jak teraz popełnisz błąd, to już tego nie zmarzysz.
Przestań.
To co?
O, dzień dobry. Panienka przyszła mi chyba pomóc, tak? No jak cute. Jest 10:04. Już prawie finita.
Ej, ładnie.
No już prawie 10:20 i słuchajcie, ja muszę więcej czasu znaczyć na każdą pojedynczą rzecz, bo przecież trzeba nawet posprzątać.
Musi!
No tak, będzie potrzebny w kolejnym projekcie.
Siemano.
Anime.
Gotowy, mamy tutaj naszą pierwszą pracę i wszystkie prace będę tutaj zostawiać i po prostu będziemy robić taką galerię i każdą staram się oczywiście w innej technice, żeby wyglądały w ogóle inaczej.
Kolejna sprawa.
Pusheen. Pusheen pod swoim puperaj to ma moje kolejne zadanie, czyli to jest Pusheen do namalowania, ale jako zestaw nie jestem pewna, co i dokładnie będzie.
Sama jesteś zestaw. No co?
No, wiesz co? Jakoś spokojniej tu było, jak u ciebie siedział, wiesz?
Aha, czyli chcesz mnie stąd wyrzucić.
Nie powiem tak, nie powiem nie.
<laughs>
Wziąłem znowu kolejny nasz gadżet z Temu, który mi się na pewno tutaj przyda do płukania pędzelka.
W zestawie mamy farbki.
No nie, no trzeba by trochę pomieszać je.
Spoko. Ale jest różnych kolorów, jest dobrze.
Okej. Uuu, mała sztaluga. Ojejciu, prezentowe, idealne pod urodziny ostatnio moje Pipi. O, to jest taki kitek. A to jesteśmy my, szczęśliwa rodzinka.
Tyle, że nie.
Pipi, ja i ty. Wszyscy jemy. Na pewno zrobię tą naszą wesołą rodzinkę. To jest rozpiska kolorów, ale ja się nie muszę tym sugerować, no bo halo, to jest Pipi, ja i ty.
Ty bez instrukcji.
Jakie to jest cute! Ponieważ będę tu trochę siedzieć, mamy tutaj kawę z chińskiego Starbucksa i herbatę. Kitek, czy to znaczy, że będziemy lecieć do Chin?
Nie.
No proszę, no ja muszę sprawdzić, na pewno to tak smakuje.
Nie lecę nigdzie. Sama się spakuj samolot i leć.
Rozcieńczona Nestea, bardziej icy. To raczej jest z kawą w ogóle, nie wiem jak. A wygląda jak soczek i smakuje jak rozwodniony soczek. Dziwne. Ojeju! Którym chcesz być? Ty musisz być największym. To będzie Pipi, a to będę ja, dobra? Uwielbiam, że mogę sobie tu wypłukać pędzel, a jak już woda jest mętna, to nie muszę iść jej wymieniać.
To.
Spłukuję i wymienia się sama. No, ten zestaw nie jest taki, jak myślałam. Spróbuję go wypełnić może markerami i może wyjdzie lepiej. Tak więc witamy.
Witamy. Przyszliśmy tutaj.
Zjedliście, tak? Widzę, że Pipi już tutaj chciała się chyba na twoje jedzenie wyczaić, tak?
Znaczy... No właśnie.
Pipi, ty już jadłaś śniadanko. Przyniosłam już markery i słuchajcie, Andrzej niestety od nas odszedł.
Andrzej nie wygrał.
To był ulubiony gryzak Pipi. Tak, ale dożył Wielkanocy.
Na początku się nim tylko bawiłam.
Dożył Wielkanocy, to najważniejsze. Andrzej już się walał po całym mieszkaniu. Trzeba było go odkurzyć. Te dwa zrobiłam markerami, a ten farbkami i chyba bardziej mi się podoba ten efekt, chociaż ten też jest bardzo ciekawy. Dajcie znać. Przyznaję, że nie wytrzymałam, bo zostało mi parę minut i przyszły moje nowe buty i musiałam je odpakować. Przymierzmy je. Okej, może nie do tej stylówki, ale czajcie te pierwsze. No są naprawdę boskie. Trochę tutaj ta klamra mnie uwiera, ale może to przez rajstopy. I to uczucie, kiedy wreszcie jesteś wysoki, ale chyba mam lęk wysokości w tych butach. Patrzcie, jakie one są wysokie i one mają jeszcze takie klamry z tyłu. To będą chyba moje pierwsze takie płaskie buty, ale takie czadowe, no. 11:20. Ej, teraz się póki co wyrobiłam. Jestem w szoku.
Ale to jest najgorszy, Gekon Sariel. I ponieważ już były farby, już było pióro, to teraz stwierdziłam, że zaczniemy robić kredkami.
Markery?
Ona ma kilka gekonów. Znajdzie jej rodzinkę.
Tam wystaje jakaś pupcia.
Ej, ej, proszę wrócić. Ach, ta młodzież. To nie?
Nie wiem, które zdjęcie wybrać.
A to już jakby nie jest mój problem, to ty sobie tam wybieraj. Tu masz nowego kompana do rysowania.
Dobra, jakiś szkic jest. Mamy tutaj naszego gagatka.
To jest żaba.
Teraz to będziemy robić... Nie.
Żabojeleń. <laughs> No to było dobre, zróbmy żabojelenia.
Żabojeleń. Żabo.
Jeleń.
Jeleń.
Muffinka, wiesz, że ci się godzinka kończy. Tak sobie rozpisałaś, ja jakby nie wnikam.
Godzina mi została jeszcze, matko.
No.
Nie wiem, czy zdążę.
Ale ładny gekonik.
No wiem, no chcę się postarać, ale kurczę.
To wygląda jak dinozaur. O, T-Rexa zrób z tego.
Niektórzy uważają, że dinozaury miały piórka.
Co?
No pół godziny niby mi zostało, ale jeszcze mam tutaj trochę pracy. Ale zobaczcie, jaki jest słodki.
Dobra, Muffinka, mam dla ciebie takie zadanie. Słuchaj, na 4000 łapek w górę robisz taką serię, że rysujesz właśnie zwierzęta youtuberów, influencerów.
No. O, ciekawe.
Ja myślę, że to by było fajne. Dajcie łapkę, jeżeli chcecie zobaczyć taką serię i napiszcie w komentarzu. Też jesteś gwiazdą. Ej, proszę do tyłeczka nie pokazywać do kamery. O, witamy.
No dobra, chwilę opóźnienia, ale mamy 13 i mamy to. No właśnie, tu była ostrość na tą głowę, a reszta była rozmazana i ciężko.
Ładne. Ale ma słabe nóżki. Takie nóżki wygląda jak dinozaur.
No bo oto, no bo one są takie słodkie, jak trzymam na rączce, to normalnie takie popłytki. Ale i tak Pipi jest słodsza, słodki. Gekon Sariel jest, papuga, werki, aferki. I tu już na 100% się nie wyrobię, to jest niemożliwe, ja muszę siku <laughs> jeść. Papuga, werki, aferki. Mam zdjęcie, bo poprosiłam ją specjalnie o takie markerami. Dostałam ostatnio od Ohuhu, więc może markery, kredki, jakoś połączymy te dwie techniki.
Witamy serdecznie, czy tutaj z tej strony chlebkowy potwór?
Przyniosłam markery, ale uporządkujmy tu trochę, bo tu jest troszeczkę takie pobojowisko teraz. Szkic Rika jest zrobiony, bo chyba Riku nazywa, co nie?
Chyba tak.
Papuszka.
Mam trochę opóźnienia, bo jeszcze zdążyłam na szybko coś zszamać z lodówki, ale no cóż, może się uda mi pospieszyć i nie będzie aż tak bardzo do tyłu.
Teraz odpalamy sobie
Markery, ohuhu, patrzcie, ile ich jest. No dobra, zacznijmy od jakiegoś żółtego. Riku na razie prezentuje się tak, teraz sądzę, że zostawiam markery i ruszam po Jest 15:11, niewiele spóźnienia,
kredki.
No, ale nadrabiasz czas, no.
nie jest źle. I jeszcze nadrobię, słuchajcie, to jest Riku. Podoba wam się? Kładziemy go tutaj, no i słuchajcie, teraz...
Czy Pipi chciałaby hapsnąć taką łapuszkę? Co?
To są przyjaciele, tak?
No tak? Zapytaj się, co się stało z Andrzejem. <clears throat>
Tak, zadanie od widzów. Zdążyłam wam już zadać pytanie i zobaczmy, co takiego mi odpisaliście.
Proszę tam odhaczyć.
A, już, już.
Puść na bok.
Pipi, ale to już mamy na liście.
Nie może być.
Stitcha, wiosnę, cały Blackpink bez przesady. Mam tylko czas do 16. Okej. Didla, o! Pola napisała nas.
No.
<laughs> Pandę.
Anime. Mamy tutaj ptaszka, gekona, Pushina.
Gekona, Pushina. Przygotowałam sobie już stanowisko na Pinterestie. Znalazłam takiego Totoro, ponieważ fajny pomysł mi daliście właśnie, że będę rysować coś z anime, skoro już mamy postać, no to stwierdziłam, że może być teraz Totoro. Kartki do akwareli, nasza świetna podkładka z temu, no i akwarelki. Szkic zrobiony, to teraz zaczynamy.
Powoli do przodu.
Ale przyznaję szczerze, mieliście tak cudne pomysły, że po prostu jestem pod wrażeniem i ciężko było mi wybrać. Jeśli mi starczy czasu i skończę wszystkie projekty na czas i starczy mi siły i faktycznie będę robiła 24 godziny jutro do 9, to zrobimy jeszcze kilka pomysłów, które mi tam napisaliście. Totoro, widzowie wybrali, wiesz?
Totoro!
No, więc stwierdziłam, że zrobię i z akwarelą sobie najgorzej radzę, ale stwierdziłam, że no po to jest ten odcinek, tak, żeby jednak przełamać to wszystko i malować w ogóle przez 24 godziny, czy ja dam radę. Co prawda zostało mi jakieś 8 minut czasu, ale kontury same się nie zrobią. 16:27, czyli pół godziny spóźnienia.
Znowu?
Tego nie lubię w akwareli, że jak już popełnisz błąd, tak jak ja popełniłam z tym, to bardzo ciężko to zamalować. Tak się męczyłam.
Ładnie. Mi się podoba.
Więc gdyby nie parasol, to bym była zadowolona.
No.
Kolejny do kolekcji, ale muszę coś chyba z tym parasolem zaraz zrobić, bo mnie tak irytuje. Już tyle na niego cudowałam.
Nie, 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 nie. A masz czas na to?
Nie mam.
Powodzenia ci życzę.
Dobra, mamy od widzów.
Zadanie od widza.
I to możemy teraz zmienić, że w razie czego od załóżmy 3 w nocy do 9, no bo o 9 się kończy challenge.
Do 6. Co ty nic spać dzisiaj nie idziesz?
Teoretycznie. Jutro rano mam wizytę, o kurczę. Dobra, damy radę, więc tutaj dam drugie okienko i teraz labubu.
Labubu. Jeżeli ktoś nie zna Labubu, to właśnie to jest Labubu. Tak, tak. To też jest Labubu, bubu.
Bu, bu, bu. Co tutaj panienka robi?
Też ma takie ząbki. Ej, czekaj, czy miałeś to go odłożyć?
Trochę próbuję to poprawić, bo mnie bardzo irytuje. Czekaj, gdzie?
Lepiej zostaw, bo zepsujesz.
No już dawno zepsułam go. To markery akrylowe. Na razie stąd weźmiemy. Już wszystko mi się brudzi od wszystkiego. Mamy tutaj te z temu znaczki i może na nich narysuję takie małe labubu.
Próbuj! Może nadrobisz czas, jak... Ale w sumie to bardziej precyzyjne jest.
To są markery akrylowe z temu również.
A co tutaj za panienka? A co to?
Tu siedzą sobie moje labubu, a ja staram się je odtworzyć. Za minutę 17 nadrobiłam. Zrobiłam 3 labubu. Siedzący, stojący i samą główkę. Co uważasz?
To są znaczki.
Mi się bardzo podobają.
Ładne znaczki, ładne.
Fajne i słuchajcie, no nadrobiłam, jest 17, ale to będzie ciężkie.
Mhm.
Tu już sobie widzę, napisałam 3 godziny. Wreszcie Anka pomyślałaś.
Biedronka?
Biedronka, ale realistycznie staram się.
Ale jaka biedronka?
No Biedronka.
Zwyczajna biedronka?
Zwykła Biedronka. No bo mamy różne kategorie i teraz jest Biedronka.
Okej.
A jeśli wy chcecie dołączyć do kreatywnego 2025 z Muffinką, to oczywiście twórzcie jak najwięcej kreatywnych rzeczy, a później wstawiajcie zdjęcia, filmiki, TikToki i tak dalej z hashtagiem kreatywny 2025 z Muffinką.
A co ty, Pipi, się czaisz na moje prace? Nie udawaj, że nie chciałaś tu wskoczyć. Ja to widziałam.
<laughs> Usiądę.
Szkic Biedronki gotowy. Znalazłam takie zdjęcie na internecie.
17:16, mamy lekki kryzys, więc kawka wjeżdża.
Kim arbuzik dla motywacji. Dużo kawy.
Przekonamy się, na ile to pomoże. Muszę jeszcze jakąś muzyczkę sobie mocniejszą włączyć, bo już oczka się zamykają. A jest dopiero 17:20. I wydaje mi się, że najlepiej będzie do niej faktycznie znowu użyć markerów i może też kredek. Zobaczymy.
No, tutaj się już zadomowiła muffinka.
Kawa mi trochę pomogła, ale już czuję, że jestem coraz bardziej...
Co to jest? Co to jest? To jest biedronka.
To jest Biedronka.
Źle, źle.
Czemu?
Bo nie ma ogonka. <laughs>
Lubię Biedronki. Skoro Biedronkę już prawie skończyłam, a jeszcze tego czasu mi trochę zostało, to stwierdziłam, że wezmę sobie taką kąpiel i pielęgnation zrobię, żeby się trochę pobudzić, bo już mi się nawet język plącze, jak coś mówię. Trochę ręka i plecy bolą, ale nie narzekamy. Lecimy się szybko ogarnąć i dobudzić. No i co? I lecimy wtedy na kolejną godzinkę i nowe malowanko.
Zmycie makijażu to i tak będzie plus 10 dla wygody. Ale szczerze, pomijając fakt, że no dobra, jestem trochę już zmęczona, ale ten challenge jest taką motywacją w ogóle, żeby tak faktycznie dużo namalować, bo wiecie, zawsze mówi się tak, a jedną już pracę zrobiłem, to po co kolejną? A to jest naprawdę super motywacja. Polecam sobie zrobić taki challenge. Nawilżyć trochę twarz, zrobię sobie maseczkę Caudalie, którą ostatnio bardzo lubię. Kupiłam sobie też taki patyczek. Oj. <laughs> I wygodnie się nim nakłada. W międzyczasie znalazłam podcast o Józefie Chełmońskim. Jeszcze go nie skończyłam słuchać, ale już się nie mogę doczekać. Może teraz do kąpieli sobie go dalej odpalę, bo normalnie poczułam się jak kiedyś na historii sztuki w liceum. Takie miłe wspomnienie. A do kąpieli wlatuje Wow.
Musinowa kula do kąpieli!
Czy tu się robi różowo?
No powiedzmy.
Takie mech są, bo nawet zbytnio nie czuć nic od nich. Teoretycznie mam jeszcze 13 minut, tak?
I to jest ta biedroneczka?
O je, tak. Jak ci się podoba?
No nie no, coś jest tu nie tak.
Co?
No przecież to widać, Biedronka nie ma ogonka. <laughs>
Wyrobiłam się przed czasem, a wątpiłam, bo już widzę, że zaczynam coraz wolniej to wszystko robić. Pejzaż. Słuchajcie, pejzaż będzie na płótnie, a właściwie to pejzażyk, bo będzie mały, farbami. Znalazłam tak przepiękny pejzaż na Pinterestie. Będę się nim inspirować i wyciskamy farby. Właśnie minęło, znaczy już ponad 12 godzin, jestem w połowie. No wygląda to tak, stworzyłam teraz pejzażyk.
Ładny.
Dziękuję, więc odhaczamy pejzażyk, graffiti, muffina art napis.
Proszę tam odhaczyć nóż. A potem pipi.
Na Pinterestie sobie odpaliłam jakieś inspiracje, jak mogę zrobić graffiti, póki co działam. Ale tak, jestem już bardzo zmęczona.
Stitch też.
Co to jest?
Nie komentuj, ja tego w życiu nie robiłam. Nigdy. No, słuchaj, jest już bardzo późno, jest 22.
Graffiti muffina. Nie no, no elegancko widzowie, no ocencie, ocencie.
Jeszcze nie skończyłam. Teraz pipi będę robiła, a jestem już nieprzytomna. A więc proszę bardzo, muffina jest. O, wpisujemy i się wyrobiłam, bo to jest do 24, a jest 23 prawie. Teraz z listy zostało mi narysować pipi, a później wasze pomysły. Pipi. Jakiś prosty rysunek, bo już naprawdę mi się nie chce. Ale przesłuchałam kilka fajnych podcastów.
O gwiazdo, no właśnie o tobie mówimy. No ciebie mamusia chce narysować.
Widzowie, to już jest ta godzina. No zobaczcie na jej wyraz twarzy, no.
No co, no kotek, no to jest szkic, szkice czasami tak wyglądają.
Chcę ją zrobić takim właśnie piórem po prostu, ale to będzie złe.
To będzie złe.
To będzie złe. Panienka już mi tu przysypia. Ja właśnie skończyłam. Może śmieszny portret, ale naprawdę nie wymagajcie ode mnie o tej godzinie, po tylu godzinach rysowania, czegokolwiek innego, ale uważam, że fajnie wyszedł. W sumie użyłam do tego 3 kolorów, 4, więc wygląda tak na ten moment nasza kolekcja. Jest prawie 12 w nocy. Ja odhaczam pipi. Teraz przechodzimy do waszych pomysłów, ale przyznaję, tak na chwilę położyć się jest cudnie. Ale dobra. Daliście mi pomysł, żeby zrobić Izabelę z Animal Crossing oraz Pascala z Roszpunki, więc co, no do roboty.
Ta gwiazda się myje. A ja robię Stitcha. Widzę, że tej energii to nie brakuje. Panienka, może mi pani dać trochę tej energii?
Pupę. Pupę mi dała.
Nie jesteś pomocna.
No dobra, te prace już wyglądają bardzo źle. Izabela chyba wyszła mi najgorzej. Stitch mi się tu roztarł. Chyba Pascal wyszedł mi najlepiej. Pipi, czemu ty mi nie dajesz tej energii? Pupcia.
Ale powiem wam szczerze, że ogólnie całość i to, że całą listę wypełniłam, to już w ogóle sukces. I nawet zrobiłam ponad to. Całość wygląda fajnie, najbardziej podoba mi się, kurczę. I może ten Totoro, chociaż to nie ta parasolka. Dajcie znać, co wam podoba się najbardziej. To już jest ten moment, że trzeba porobić pajacyki. <clears throat> Nic nie pomogło, bo jest godzina
Za minutę pierwsza w nocy.
I zobaczcie, widzowie, Muffinka elegancko oszukuje, poszła spać sobie to. Dajcie znać, widzowie. Muffinka nie powinna jeszcze raz powtórzyć tego challenge'u, bo tak jakby miała rysować 24 godziny.